Cześć widzowie, z tej strony Sandra, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Sandra Games. Dzisiaj czwarty odcinek z Brawl Starsa. Odbieramy dzień siódmy, bo nie odbierałam poza odcinkami. Dobra. Yy, słona beczka. Słona? Aha. Niezawodna luneta. Dobra. Słona beczka. Ciekawe co ona daje. Mm, Dobra, ale chyba to będzie lepsze. Mhm. Dobra, to w sumie wy wybieramy to, bo to jest szczerze lepsze. Dobra. Odbieramy nagrodę za darmo. Dobra, pięknie. Nowy sezon. Tutaj też coś jest na pewno. I to. Dobra, i to wszystko. Yy, ogólnie ten odcinek miał wlecieć miesiąc wcześniej, tylko że nie miałam właśnie kiedy za bardzo. Mm, różne wyjazdy takie zaję zajęta byłam dosyć. Ale już wracam i będzie częściej, teraz na pewno będzie częściej, jak też wcześniej mówiłam, że częściej, no to teraz będzie częściej na pewno już pod koniec wakacji, no ale przepraszam was. To tak. Tamten odcinek, który miał właśnie wlecieć miesiąc wcześniej, się trochę, jakby to powiedzieć, mm, montowałam go i jakby to powiedzieć, jak go już zmontowałam, to musiałam y, zresetować telefon i jakby usunęły mi się pliki ogólnie wszystkich filmów, ale na szczęście są wrzucone te, które miały, więc no, jest na razie git, więc no, przepraszam was widzowie, więc no, czemu mówię tyle więc no. Mm, więc przepraszam was widzowie naprawdę za to. Dajmy tego. Dobra, no to lecimy starcie solo. Widzowie, tyle osób ogląda moje filmy, ale nie subskrybuje, nie zostawi łapki w górę, więc proszę was, zostawcie łapkę w górę lub subskrypcję. Lub. Ja dzisiaj mówię bez sensu, naprawdę, bo jest godzina jedenasta rano. Wstałam trzy godziny temu, więc no. Śniadania nie jadłam, bo ogólnie śniadania to ja nie jem. Dlatego. Dobra, pięknie zabity. A tu ktoś był jeszcze chyba. Jakiś typek. Nie wiem, ja widziałam. Dobra, bierzemy skrzyneczki i lecimy na środeczek. Kogoś tam pozabijać. No to jest skrzynka, kurde, ktoś mi bierze właśnie. Nie, czemu on tak strzela jakoś? Dobra, dobra, bierzemy tutaj piękne kostki. No i idziemy. Lecimy, lecimy, lecimy. Dawaj, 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 dawaj.
Co mi... A, kurde. Ale dobra, drugie miejsce to też jest git. Nie powiem, że nie. Dobra, lecimy drugą pod rząd. Jak się tutaj da chyba? Chyba, że nie da się. Mm, a nie, nie można, szkoda. Bo jak już na tamtym moim koncie, to zawsze lecę pod rząd. dwieście monet. Przyda się. I oczywiście z, y, skrzyneczki mm, odbieramy, w sensie skrzyneczki. No to wszystko, co tutaj z expa teraz nam mm, wyleci, to odbierzemy pod koniec. I tak samo jak dostaniemy to, to wszystko odbierzemy pod koniec filmu. No i prawdopodobnie dzisiaj ogarniemy postać. Dostaniemy pod koniec filmu. No raczej pod koniec, no bo tutaj jakby jest... Mm, o, już mogę kupić, tylko że nie. Dobra. Nie mam tego. Mm, emeraldów czy coś. Ale dobra, zrobimy wyjątek. Yy, albo... Tak, widzowie, zrobimy wyjątek, że jak dostanę to, kredyty, mm, no to i odbierzemy je, żeby już dostać tą postać. Dobra, lecimy. Drugie starcie solo. Dzisiaj chyba solówki sobie tylko pogramy. Chociaż nie, no zagrajmy na innych mapach, bo chyba cały czas gramy na solo, więc przydałoby się na innych mapach też zagrać. Dobra, pięknie. O, dzięki za pomoc. No ty mi po prostu pomógł, no. Chodź tu. I tak cię nie będzie zaraz. <laughs> To jakiś, nie wiem. No Boże, to młotka, nie? Dobra. O, tutaj jest dużo tego... Tych kostek. Dobra. Dobra, pięknie. I to zabieram. O, chmura mi pomogła. Ups. Zabijmy. Dobra, trzeba go zabić. Zabić, zabić, zabić. Zabić powiedziałam! No, dobrze. No, <laughs> i pięknie. Druga wygrana. Tylko tym razem pierwsze miejsce. Dobra, zmienimy postać. To się post... No. No, powiedzmy, że na El Primo, dawaj El Primo.
No, przeciwko, nie ma żadnego innego El Primo. Dziwne. Zawsze były takie, się dobra, nie zawsze, ale na moim tamtym na przykład koncie, no to były takie same postacie jak ja mam na przykład, nie? Na przykład El Primo i drugi El Primo. Znowu internet. Zawsze jak nagrywam film, to zawsze coś jest z internetem, a jak sobie gram sama, to jest wszystko git. Ja nie wiem. Kurde, nie chcę, to włączyłam. Nie no, jeszcze się ruszyć nie mogę. Przez to. Dobra. Przegram. Ale trzeba zaryzykować. No nie, dobra. Ale czwarte miejsce. No i pan, no to jest już akurat złe miejsce. Więc lipa. Ale dobrze, że pucharki dostałam. Aż dziwne. O, dobra. Można odebrać już nową postać, więc odbieramy. Ale to pierwsze dalej zostawiam. Żeby nie było. To dzieła. No i odblokowujemy nowego zadymiarza. Mm. Oczywiście, że bierzemy Brock. Brock. On jest lepszy. Chociaż ja, w sensie dla mnie jest lepszy. Może dla was widzowie nie. Ale ja nim mi się bardzo dobrze gra, więc Brock, będziesz mój jeszcze może dzisiaj. Też zobaczę. Tutaj może się trafi w tej jeszcze pierwszej, mm, w tym tej jedynce tutaj, jak to się nazywa? Stardropie. No i mam nadzieję, że dolecimy do szóstego. Wtedy będę mogła już go sobie mieć dzisiaj. Będzie teraz więcej, bo mam już ich dziewięć. Dosyć szybko to leci. Dobra. Lecimy. Drugi raz El Primo i wtedy co dwa razy po prostu będę zmieniała mm, z tego skina. W sensie nie skina, tylko zadymiarza. Dobra. Lecimy od razu po skrzyneczki. No tutaj jakoś chyba nikomu się nie chciało przychodzić po skrzynki. Dobra, idziemy. Lecimy. Piper. Oczywiście, że ją zabijamy. Nie lubię Piper, nie? Po prostu nienawidzę jej. Ona jest taka dzi- dziwnie się nią gra w ogóle, tak poza tym, ale ona jest... Czym się głosik połączył? Ale jeśli ktoś umie nią grać, to jest taka wkurzająca. O nie, czwarte miejsce znowu. Chwila.
Dziwne, ktoś mi się z moim głośnikiem połączył. Ciekawe. Dobra, rzadki. Pięć. Oczywiście to nie jest ze skrzynki, tylko stąd. Teraz bierzemy buza. Albo w sumie bierzemy, weźmiemy ją. Nie. Ona jest ogólnie dobra, ale no ludzie mówią na nią, że ona jest słaba, naprawdę, ale ona jest naprawdę dobra. Jeśli ktoś nią umie grać, to jest naprawdę dobra. Ja ją, ją często gram na moim osobistym koncie, nie? Prywatnym, tutaj na Brawl Starsie. No. E, to jest moje. Moje, moje. Wypadł stąd. Wypadł. Dobra, pięknie. Lecimy po kolejną skrzyneczkę, bo mamy tylko dwa, dwie kostki. Jak chyba, chyba kostki, dobra, nieważne, po prostu powiedzmy, że to są kostki. Bo nie pamiętam, chyba tak się, chyba tak to się nazywało, dawno nie grałam w Brawl Stars. Więc no. Lecimy na środeczek. Gdzie to jest? O, o, wreszcie ktoś jest. Dobra, dawaj, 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 nie. Uff. Dobra. No i poczekam sobie. O, jest El Primo. No dobra, no nie masz, wygra. Eee, eee, pomyślał, ale dobra, i tak nie, nie, nie wiem, czy mu to coś da. dziesięć pucharków. Klasa druga. Leci. O. I tutaj mam kredyty. Co jest grane? No dobra, widzicie? I teraz mogę i tu, i tu kredyty odebrać. Co jest? Co? Dobra, ale umawialiśmy się tak, że kredyty odbieram, więc odbieram kredyty. I chyba będziemy mieli poza Brokiem jeszcze chyba kogoś. Dzisiaj naprawdę dobrze nam idzie. Dobra, zacznę odblokowywać rzadkość epic, epicki. Oczywiście, że biorę, bo Emz jest... Mm, nie lubię Emz. Po prostu nie lubię. Nie będę nic innego mówiła o niej. Dużo ludzi ją lubi prawdopodobnie, a nie. Ja myślę, że dobra, wydarzenie specjalne. Mhm. Wydarzenie specjalne, wydarzenie specjalne. Dobra, to odbierzemy po prostu pod koniec.
No dobra, no to już to odbiorę, bo będzie mi wkurzać ta łapka. Starcie kolorów. O nie, starcie kolorów. Boże. Ja w to grałam na moim prywatnym koncie. Tragedia, nie? Ale specjalnie dla was, jeśli ktoś z was, który, którzy mnie oglądają i nie, ma, nie mają Brawl Starsa, no to specjalnie dla was zaraz to zagram. Dużo do odebrania. Pod koniec odcinka naprawdę będzie dużo do odbierania. Mm, gdzie to? A, dobra. Wezmę jakiś na długo, jak starcie kolorów, to wezmę, o, Broka wezmę. Przy okazji go ulepszę, bo jest dobry. Dobra, i lecimy. To jest starcie kolorów takie, o Jezu, tragiczne. W sensie, mój kuzyn na przykład, z, on, on to lubi, a ja tego nie za bardzo lubię, to jest dziwne dosyć. Nie. O, właśnie tutaj to jest ta piłka, którą trzeba kolorować ich kolor. I jak widzicie u góry, po lewej stronie macie ym, tyle, ile ja tutaj właśnie mam zrobionego. I najwięcej się liczy, jak u nich zrobię. Więc lecę do nich. Ale w sumie to nie, to nie jest takie, że zrobię u nich i się będzie więcej tylko dwa razy na przykład liczyło. Nie, no to u nich po prostu robię, bo chyba najszybciej. Dobra, a nie! A nie! Dobra, ale i tak mamy więcej, chociaż no mało więcej, tak. Dobra. Musimy to wygrać, nie? Spadaj. Ty też. Bru. No nie. I to jest minus, że jak kogoś zabije, to ich kolor się jakby tutaj gdzieś jakoś jakimś cudem się rozplamia. Nie wiem, jak to się dzieje, ale dobra. No czemu ten internet się zacina? Chwila, widzowie. Bo poprawię, zrobię tego neta i zaraz wracam. Powinno być już dobrze. Ale nie obiecuję. No nie, co tu się działo, jak mnie nie było? Dobra, muszę to naprawić. Cały ich kolor, właśnie ich kolor trzeba niszczyć, dlatego że oni jakby nasz kolor zabierają tym, że, że niszczą. Kurde, no ja dzisiaj naprawdę bez sensu mówię. Oni za, y, nam zabierają kolor i przy okazji sobie... Mm, nie wiem, jak to powiedzieć. Um, no po prostu niszczą nam kolor i nam zabierają procenty, a sobie powiększają, wiecie, o co chodzi.
No nie. Dobra. Musimy to wygrać, błagam, nie? Dlatego ja nie lubię właśnie tych kolorów, starcia kolorów. Nie polecam wam ich. Już się chyba poddali, bo wiedzą, że przegrają. No. Kurde, jest dużo lecimy. No dobra. Lecimy. trzydzieści X P. Mm. Dobra, starcie kolorów na pewno już nie gramy. Teraz no bo zbieram. Shelly. Mm, dobra, lecimy. Shelly. A, jeśli chcecie mnie dodać do znajomych. Mm, I D właśnie. Twoje I D gracza. Chwila, widzowie. Dobra, dzisiaj wam najwyżej dam ten kod Q R. Możecie go, bez, go sobie zeskanować. Nie wiem, co się stało z moim I D, którego miałam, jak właśnie nagrywałam tamten odcinek. Dobra, ale możecie sobie skanować. Będę was dodawała oczywiście, prawdopodobnie nie wszystkich, ale będę was losowała. Mm, i będę was po prostu dodawała, będziecie mogli sobie ze mną grać. Yy, dobra. Lecimy już ostatnią rundę. W sumie ostatnie dwie, to jest przedostatnia. Bo gramy już właśnie po dwa razy już z tym jednym zadymiarzem. Nie zmieniłam tego. Jezu, będę się męczyć na tej. Dobra, ta się po prostu już nie liczy, to nie jest przedostatnia. Ta się nie liczy, bo jak ja... Chyba że... Dobra, liczy się już, dobra, liczy się. Dobra, powiedzmy, że się liczy. Chociaż wątpię, że to wygramy, ale dobra. Mam nadzieję, że wygramy. Gdzie jest ta piłka? A, ona ma. Aha, pięknie. No chyba ci się coś nie udało. Ła! Kurde. osiem, osiem H P, dobra. Nie no, wygramy to, nie. Dobra, wygrywamy to. dziewięćdziesiąt jeden procent. Tutaj. dziewięćdziesiąt cztery tu. Dobra, szybko lecę tu, w krzaki. Krzaki też będą nasze kolory. Nie. Dobra, szybko. A, nie! Dobra.
Raczej to wygramy, no. Sobie poczekam. Muszę wziąć... Gdzie to jest? Mhm. No dobra. O, nie byłam skupiona teraz na grze. W ogóle. Jak piłka nożna, z tą piłkę podajemy. Bo w sumie o to w tym chodzi, żeby sobie podawać tą piłkę, piłkę w głowę. <laughs> A nie, żeby ten... A, biorę, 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 biorę. Kurde, nie. Nie no. Już wygrywaliśmy, teraz co się dzieje? Nie no, musimy to wygrać. Dobra, najpierw zrobię tutaj, bo tutaj ogólnie najwięcej... Mm, najlepiej to zrobić na swoim tym, bo oni tutaj nie wejdą tak szybko. Dobra. Dobra, i lecę już tutaj. piętnaście, nie no. piętnaście, piętnaście, piętnaście. No dobra, ale my mamy więcej. To jest git. No dobra, pięknie. No, jest. Drugie zwycięstwo na tej mapie, wow. W sensie drugie. Drugie na tym odcinku na tej mapie. Dobra. dwadzieścia expa. trzynaście pucharków. Dobra. Solo. I ostatnia, już teraz ostatnia runda. O, jeszcze ten, dobra.
El Primo, nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie, jako szósta jeszcze, dobra. Dobra, teraz odbieramy nagrody. No. Dobra. Teraz odbieramy wszystkie nagrody, które dostaliśmy. W sumie ja dostałem. Bardzo rzadki. Pierwszy raz tak mam, nie? Że tyle nagród przez jedną grę. Rzadki. Klejnoty by się wcześniej przydały. Epicki. Uuu, to to? Przebranie raczej. A nie, to za tym, dobra, ja myślę, że go mam. Już. Ale raczej nie. No widzicie, widzowie, jak ja jakby go mam, ale w moim, w moim tamtym prywatnym koncie, a nie tutaj, więc rzadki. No i ostatni, ten pierwszy, mam nadzieję, że będzie szczęśliwy. Teraz. Ja nie patrzę, no i rzadki. I, i moje niepatrzenie chyba coś. Dobra. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Pamiętajcie, ja widzę, ile was tutaj jest, ale szczerze, naprawdę dużo wyświetleń już mam. Ale to i tak jest mało, więc postarajcie się zapraszać swoich kolegów, koleżanki, nie wiem, nawet rodzinę. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, oczywiście dzwoneczkiem i zostawcie komentarz, mm, jakiego mam wybrać zadymiarza po Bo, bo chyba tutaj będzie wybór, ale zobaczmy. Tak, jakiego mam za- wybrać zadymiarza po Bo? Rosa czy Colt? Teraz to będzie wasza decyzja, chyba że nie będzie żadnych komentarzy, no to wybieram Colta, bo, bo Rosa to jest taka dziwna. Chociaż Rosa też jest dobra i on, i on, a raczej wybiorę Colta, jeśli wy nie będziecie pisać komentarzy, więc napiszcie komentarze. Nawet jeden komentarz. Yy, na przykład, że jeden komentarz będzie Rosa przed nagraniem odcinka i będzie to Rosa. No to będzie to Rosa. Jeśli będzie to Colt, to będzie Colt. Więc widzowie, zostawcie łapkę. Po raz trzeci to mówię. Suba, cześć.